Powiadają, że zwycięstwo wykuwa się na kowadle honoru.
Wojna to podstęp. Gra, którą najlepiej prowadzić z cienia.
Ale możesz też o wszystkim zapomnieć i się jeno dobrze bawić. HearthStone! Heroes of Warcraft.
Witajcie, z tej strony Scorpion, zakładeczka pakiety. Otworzymy 5 pakietów kart. Proszę o legendę albo epika. Jest legenda! Uuu. Niezła karta. Do Ketuna, miło. Piracik. O, może być. I uwaga, uwaga, uwaga. Co to będzie? Oh yeah. Nice. Teraz ten. Może tym razem będzie epic? No niestety nie. Posiadam. Także tą również. I tą. I tą także. Jest bardzo fajna. Kolejny pakiecik. Co my tu będziemy mieli? Pewnie lipę. Wiedziałem. Może być. I tato. O! To ja nie posiadam. Teraz ten. Dawać piki. O, był. Miło. Piracik. Ten sam. Posiadam. Mi się podoba.
Może być. I
Epicka karta.
niezła. Ostatni pakiet. To niech będzie ten. Znowu epic. A może legenda, w co wątpię? No nie. Kolejną kartę, którą posiadam. O, tej nie mam, a jest świetna. Tym bardziej, że do Ketuna.
Złota rzadka karta.
Wow. I jeszcze jedna do Ketunka. Super. I złota. Nice.
Rzadka karta.
O, może być. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Do następnego odcinka. Cześć!